Śmierć.
Zobaczcie, myślałem, że są trzy, a są cztery. Minimalny drugi pint. I tu gubię ostrość. Nie wiem, o co chodzi, ale muszę się nauczyć tego sprzętu. Myślę, że gdy, gdy będzie statyw statyczny, sztyw, sztywny jak Palazzi, to wtedy będzie inna rozmowa. Tak mi się wydaje.
Już ucieka, mili. A miałeś przyjść i teraz kto? A miałeś przyjść.
I teraz
Kto? Bez profesjonalnego statywu to można sobie
wzięto wiatr.
trzepać konia jak Pinokio. I wtedy się zapalić, bo był z drewna.
Podchodzi mrok i pachnie jak twych włosów lok, i pachnie.
Nocy. Nocy. A kiedyś statkiem się spotkałem na Placu Leńskiego. Plac Leńskiego jest w Warszawie na Pradze. Się teraz się inaczej nazywa. Plac Hallera. Hallerczycy. Wiecie, jak mieli fajne mundury? Człowiek. A kto to wie? Kto to kurwa wie? trzy procent z moich oglądających. Mam, mam nadzieję, kurwa. Wszystko się zgadza. Wchodzi tu Herlak, wychodzi Tarzan i płyty nowe, patefonowe, syrena, muza, płyta nieduża. Cztery. Hop, siup. Kurczę, chciałbym mieć ten sprzęt, co oni mają wewnętrznie, no ale powiedział mi, nie ma możliwości, nie dyskutuję. Ale jest ten sprzęt, który jest, tak? Dobra. Jak się nauczę grać na tym sprzęcie, nie mucha, to będziemy grać w duecie, jak Roxette. I co mnie teraz do głowy przyszło? Ja nie wiem, chyba po tym filmie, tam jeden z pierwszych, albo pierwszy wpis był taki, że ktoś napisał, tylko nie wiem, czy to było na Facebooku, czy to było tam u tych yy, kłusownicy w Polsce, że to jest zwykłe konfidenctwo.
Słucham cię, człowieku. Powiedz mi, jak się nazywasz. Chodź tutaj. I teraz zobacz. Masz żonę, masz dziecko. Jeśli masz, to weźmiemy twoją żonę i twoje dziecko. Po prostu zrobimy im y, takie igrzyska, jakie robili Ukraińcy we wschodniej Małopolsce i na Wołyniu. I ty wtedy pójdziesz na policję i poskarżysz się. A policja do ciebie powie: proszę pana, proszę nie być konfidentem i kolaborantem. Czy nie pamiętam, gdzie to było, ale słuchajcie, coś, bo ja już tak drwię ze śmieci, drwię z meneli, drwię z debili, ale <clears throat> te, te łachudry wypowiadające się publicznie, ich własną bronią bym załatwił. Zobaczyła, zbladła i zadrżała. Było jasne, Murka nas zdradziła. Przy stoliku siedział szpieg. Słuchajcie, to jest ta sama zasada. Ukazywanie złego to dla cweli niektórych jest zło. Głową uderzyła o podłogę głucho. Deła z murki aż na stół. To znaczy, że temu kolaborantowi, gdyby ktoś podszedł i wziął, rozumiecie, kosę, taką chłopską kosę i uciął nogi, i on by poszedł na policję, to on według siebie byłby kolaborantem, konfidentem. Ale ten kolaborant, konfident, ale to nie, nie, nie ten zakres. Ale zasada ta sama. Da nie wybacza, kula jest zapłatą, zatrzeć tylko krwią. Banda nie wybacza, kula jest zapłatą, zdradę można zatrzeć tylko krwią. Hen! W takim porcie mogiła mała. Pamiętacie Dzień Szakala? Był tylko jeden człowiek na pogrzebie, oprócz grabarza.
Policjant. Prawdziwy policjant. Mówią psy. Bo to są psy. A prawdziwi policjanci to są policjanci. Jak ktoś nie rozumie między psami rozróżnienia a policjantami, to do książek, kurwa, i urodzić się inaczej. Wybaczcie, mili, ale dzisiaj jestem tak wkurwiony na to wszystko, wiecie. No, nie mucha? Fajnie. Wow. Sprzęt jest... Ale jak tak już... Myślałem, że jeszcze lepiej będzie zbliżał, wiecie? O, mój kolega tak dzwoni, mówi, no tam, to. Milion razy. No, dlaczego nie? A dlaczego nie? Dlaczego nie milion? No to teraz właśnie dokupię, rozumiecie, zewnętrzny mikrofonik. W moim obozie szybciutko byłoby, szybciutko zostaliby wyleczeni. Wyleczone zło. W pełni. Lewactwo. No, jednym słowem, swołocz i menele. Ta swołocz i menele, którzy tak naprawdę od, od wieków zasmradzają, od jeszcze przed Mieszkiem Pierwszym, którzy porywali Polaków, Polan i używali ich jako niewolników, te plemiona. A dzisiaj plemiona są w rządzie, plemiona przyjmują plemiona i to przechodzi na związki i plemiona w związkach. Czerwone maki. A <laughs> wiem, że słyszeliście ktoś tak, Anders, tak? Posłał tam. Tysiąc Polaków posłał, ponad tysiąc Polaków posłał na straszną śmierć. Tak, tak, generał Anders, tak, tak. Gdzie w ogóle nie trzeba było tam atakować, bo już Monte Cassino było załatwione, tak. Ale potem, no i potem jak mu Churchill powiedział, mason, pan zabiera te swoje, tych swoich, no. Tak, tak, a na, z, mo, z mordercą, z, z, z gwałcicielem, z, z pedofilem. Dwa tygodnie u pedofila siedział. Tfu, w domu. W Berii. Tak. No. Wielki generał Anders. Tak, tak, tak. No, trzeba mu przyznać, oczywiście wyprowadził kupę ludzi, kupę Polaków.
Spod jarzma radzie-, rosyjskiego, radzieckiego. Abbey Road, pamiętajcie, to jest mistrzostwo świata. Są, są, są. Jest Heniek, są Stonesi, jest Floyd, jest Led Zeppelin, który uważam za jeden z najwspanialszych wymysłów. Oczywiście, ale oni są wszyscy pod! Pod Chopinem, pod Mozartem i pod Vivaldim, pod Bachem, Beethovenem. Bo Heniek, Heniek grał od początku do końca podobnie. Stonesi od początku do końca podobnie. Cepy od początku do końca podobnie. Ale ten zespół, zobaczcie, jak się rodzi dziecko, zaczyna chodzić, potem zaczyna się uczyć, potem idzie do komunii, potem ma rodzinę, potem się rozwodzi, czy nie ma dzieci, potem się tego, ma wnuczki, umiera. To jest właśnie The Beatles. To jest właśnie The Beatles. A są pewne zespoły, które rodzą się i umierają jako dziecko. No. I jeszcze można porównać pierwszą płytę Cepów do nich. Też jest mistrzostwem świata. A dalej? The Wall Floydów? Okej, ale to nie jest to. Czym się kończy rozmowa w dużym gronie? Z Chopina, potem przechodzę na Beatlesów, na Cepów, na Stonesów, na Floydów, na Ten Years After, na Joplinkę, na Henka. Dobra, niech będzie na mojego kolegi, na Black Sabbath. To jest dla mnie gruba druga liga. Aczkolwiek druga płyta jest rewelacyjna. Rewelacyjna Sabbathów jest druga płyta, Paranoid. A reszta to w pizdę. Purple niech będzie tam, te wszystkie te Purple to... Oczywiście jest to druga liga. Pierw Ekstraklasa to jest Chopin, Vivaldi, Mozart, Bach, Beethoven i tam reszta, reszta, reszta. Pierwsza liga to jest Beatles, Led Zeppelin, Rolling Stones, Pink Floyd, Heniek, Joplinka i tak dalej, i tak dalej, Ten Years After i tak dalej, i tak dalej. Druga liga to jest Queen, Black Sabbath, Deep Purple i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Trzecia liga to jest Electric Light Orchestra i tak dalej, i tak dalej. Czwarta liga to jest, nie mówię o polskiej muzyce, bo ekstra ekstraklasy, bo pierwsza liga w polskiej muzyce jest Czesław Niemen. I powiem wam, wyżej od Beatlesów. Z pieniędzy nie płynie dobro. To można, to można zaobserwować właśnie po, po muzyce. Chociaż jest jeden wyjątek, gdzie The Wall powstał dlatego, że wydymała ich księgowa Oprócz tego, że ich wydymała Floydów, to jeszcze po prostu mieli zobowiązania w stosunku, wiecie, do państwa. Zamknęli się chyba we Francji, ale pamiętam, czy we, na dwa miesiące i zrobili naprawdę, naprawdę płytę dziesięcioleci. No od tamtej pory nie ma lepszych podwójnego albumu. No to niby to płynęło z pieniędzy, tak? No to wyjątek. Ale zobaczcie Beatlesów od początku do końca. Paul McCartney ma więcej pieniędzy jak British Airways. Największe zło na świecie. Pieniądze. Cześć!